Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na taki oto makijaż. E, powiedzmy, że jest to takie beauty wiosenno-letnie cut crease. Makijaż ten wykonałam przy użyciu palety matowej Desi oraz palety Pastel Drip. Jest to makijaż, który genialnie może otworzyć Wam oko. Jeśli macie opadającą powiekę, to sprawdzi się ten makijaż naprawdę świetnie. Także jeśli zainteresowała Was taka tematyka filmu, taki makijaż dla każdej tęczówki, to zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej i zapraszam Was na tutorial tego makijażu. Zaczynam sobie od bazy i moją bazą w tym makijażu będzie korektor Rimmel Multitasker numer zero pięćdziesiąt. I zaczynam sobie makijaż od palety Desi, tej matowej. Sięgam po pędzel Maxineczki numer jedenaście i nakładam cień Cocoa. I zaczynam od zewnętrznego kącika. Nakładam sobie na mojej ruchomej powiece i wychodzę powyżej załamania i rozprowadzam cień okrężnymi ruchami. I rozcieram tym, co mam na pędzlu, już nie dokładam tego cienia. Cały czas okrężne ruchy. Następnie sięgam po pędzel od Glam Shopu O sto dwadzieścia dwa i delikatnie przyciemniam makijaż mleczną czekoladą. I delikatnie, jak patrzycie na wprost do lusterka, ten cień musi się znaleźć powyżej załamania. Wklepuję sobie i delikatnie rozcieram tymi ruchami też granice. Wracam do pędzla, który nakładałam ten jaśniejszy cień i delikatnie blenduję tylko i wyłącznie granice tego cienia.
Teraz biorę czysty wacik i delikatnie będę podczyszczać sobie zewnętrzne granice. Sięgam po pędzel Soroka Makeup osiem T. To jest pędzel syntetyczny, ale może być o podobnym kształcie z naturalnego włosia. I biorę cień Sugar. I tym cieniem delikatnie czyszczę sobie zewnętrzne granice. Następnie biorę drobny, skośny pędzelek, to jest akurat Ibra B zero jeden. I nabieram odrobinę cienia Milk Choco. I jeśli macie dużą powiekę, duże załamanie powieki, to idziemy w tym załamaniu. U mnie to załamanie jest dość nisko, tak więc muszę wyjść z tym cieniem i z tym odcięciem troszeczkę wyżej, żeby otworzyć swoje oko. Także zaczynam sobie mniej więcej w tym miejscu i takimi ruchami lewo, prawo wyznaczam sobie załamanie mojej powieki. I biorę teraz pędzel Maxineczki, to jest numer trzynaście. Sięgam po cień Cocoa. I idę z tym mocno aż tutaj na płatki nosa. A górę blenduję sobie cieniem Sugar. Biorę korektor Tarte, to jest odcień dwadzieścia S i taki płaski, zbity, syntetyczny pędzel Hulu P trzydzieści cztery. I delikatnie ruchami lewo-prawo odcinam sobie i oczyszczam to załamanie. I ściągam korektor na cały wewnętrzny kącik, tak żeby rozjaśnić i oczyścić powiekę.
Teraz sięgam po pędzel Maxineczki dwadzieścia dziewięć i biorę paletę Pastel Drip, z której sięgam po ten piękny brzoskwiniowy cień. I teraz dosłownie wcieram sobie w korektor ten cień. Biorę teraz pędzelek Hulu P sześćdziesiąt osiem i sięgam po cień Grapefruit z tej samej palety i delikatnie dokładam tutaj na przejście takimi wklepującymi ruchami pomiędzy brązami a tym brzoskwiniowym cieniem. Teraz sięgam po pędzel Hakuro J pięćset trzy i sięgam po cień Tropical Flowers i dokładam go w wewnętrznym kąciku. Czas na eyeliner, standardowo eyeliner od Appolki w kolorze brown. Niestety w tym miejscu mam jakąś alergię, więc troszeczkę nie chce mi się tam przyklejać cień. Ponieważ delikatnie tutaj po prostu ta, te suche skórki, no nie przykleja mi się do nich cień, więc dosłownie pędzlem odrobinę nałożę sobie tych iskierek z tego cienia Tropical Flowers, tak żeby to zatuszować. Biorę teraz kredkę od Glam Shopu Long Lasting w kolorze koralowy i nakładam na linię wodną. Przeciągam jeszcze odrobinę ten błysk na dolną powiekę. I tak się prezentuje skończony makijaż. Mam nadzieję, że taka propozycja makijażu przypadnie Wam do gustu. Uważam, że jest to świetny makijaż dla opadającej powieki, ponieważ genialnie tym makijażem możecie sobie otworzyć oko. No i mam nadzieję, że też taka kolorystyka przypadnie Wam do gustu. Myślę, że takie pomarańcze pomieszane z brązami są idealne właściwie dla każdej tęczówki, czy to zielonej, czy niebieskiej, czy brązowej. Żałuję trochę, że musiałam użyć tego błyszczącego cienia na ten matowy, bo chciałam zostawić całkowicie mat, ale niestety na tym oku po prostu mam alergię i coś mi się tam odkleja, więc już nic nie dało się z tym za bardzo zrobić. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że spodobał Wam się ten makijaż, także koniecznie dajcie znać w komentarzu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!